Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Mam trzeci level na tym dziewiętnaście, na jeden dziewięć, tak dziewiętnaście procent, ojej, to był dziewiętnaście procent, to wierzcie, każdy by robił P T jak oszalały. Liczę, że teraz będzie... Okej, to jest już wiemy, że to jest co pięć leveli, szkoda, że tak mało. Kolejny i będzie, niech ten jeden cztery się pokaże, co on tam potrafi. Mam nadzieję, że będzie to dosyć spory przeskok. Też to będzie co pięć. I nie zje nas strasznie. Dobra, ale w razie czego zrobię sobie miejsce tutaj. jeden cztery, tak, jest to pięć. Niestety dosyć słaby przeskok. Dobra, trójka. A ty? jeden dziewięć, czyli jest co sześć. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy ile. Dobra, tego sobie od razu darować. jeden, dwa, numer trzy. jeden, dwa. <laughs> Dobra, widocznie, widocznie jeden dwójki też chcą co sześć leveli, co kompletnie jest nieopłacalne. Dobra, zobaczymy ile, ile dodasz. jeden, dwa. dwa dodałeś. Żarty żartami, ale nie. Dobra, kolejny. Kolejny, kolejny. Jeszcze zostało chyba cztery albo pięć. jeden, dwa, czyli ty też jesteś zwolennikiem co sześć leveli. Okej, no sobie będziesz zwolennikiem, zostaniesz zjedzony. I dodajesz dwa, czyli jesteś nie dosyć, że zwolennikiem, to jeszcze jesteś słaby. Okej. Dobrze, tu mamy jeden, cztery, to trzeba zapamiętać jeden, cztery, jeden, cztery. jeden, cztery, a nam dodaje na piątym coś? Nie, on daje nam na szóstym, zaraz zobaczymy ile daje nam na szóstym. jeden, cztery. Obstałem, że może dawać nam zero dwa. Hmm. Niestety do tych nie miałem farta. Było może bardzo fajnych sporo. O, dał zero trzy, to też nie jest tak strasznie. Teraz pan półtora.
Pan półtora. Pan półtora nam da na piątym levelu coś, czy niespodziankę, czy też na szóstym? jeden pięć zero trzy. Dobra, czas na kolejnego. Trzeba by odpalić ostrze i zdrowie, bo to też dużo daje. Dobra. jeden pięć. Dajesz jeden dwa. Ty masz dwunasty level, ty masz dwunasty, ty masz czwarty level, więc ciebie trzeba wbić do piątego. jeden zero. Kolega jeden zero daje nam na piątym levelu niespodziankę, czy nie? Nie, na szóstym. Zaraz zobaczymy, jaka to jest niespodzianka na tym szóstym levelu. Zaraz zobaczymy, mamy, mamy sporo czasu. cztery. Eee, to jest dwunasty, to jest czwarty. jeden, trzy dajesz nam. No okej, zaraz zobaczymy, czy dajesz nam coś na kolejnym levelu. Nie dajesz. Czy nie jesteśmy tu zainteresowani tak naprawdę? Hmm. Pokaż, na co ci stać. jeden, trzy i jeden, sześć, zero, trzy. Ty nie wiem, co ile dajesz, nie mam tego pojęcia. osiemnaście, siedem. Ten mnie bardzo interesuje, któryś tutaj ten. Bo ma dwa, siedem i dwanaście dni. Czy on daje co sześć? Czy co pięć? Nie wiem. Ja to sprawdzę i wrócę do was na piętnaście, jak będę wbijał. Ok, teraz będzie wielki test. Czy jest piętnaście, czy jest szesnaście? piętnaście. trzy i jeden. Hej. Podobasz mi się. Teraz mam problem z tym, więc tego teraz na, na, na expie. Można powiedzieć, że tego peta to jest chwila prawdy. Jest dwa przecinek trzy procent. Potrzebuję trzech nożyków i <laughs> potrzebny szesnasty level. Nie, przepraszam. osiemnasty. To nawet go nie chcę expić, bo to jest dosyć słaby. Dobra, tu jest trzynastka i zaraz wbijemy piętnaście i zobaczymy, co z nim jest nie tak. No i kolejny test. Czy ten też jest taki antysystemowy? dwa i jeden, dwa i cztery. Dał nam trzy, czyli idziesz na prawą stronę. Teraz będę chciał tego wyekspić, bo kompletnie nie wiem, czemu on jest na siódmym level zostawiony. I co ja mam z tym panem zrobić tak naprawdę?
Ósmy. Okej, to będzie dziewiąty. Czy na dziesiątym levelu ty dostaniesz e, kolejnego expa, czy mnie olejesz i zostaniesz na lewej stronie? To jest podstawowe pytanie na tego peta. No na razie jest... No, można powiedzieć, że prawa strona jest trochę większa od lewej, ale ja nie liczę tych, których nie expiłem. Tylko które po prostu stwierdziłem, że są zbyt słabymi bonami i należy je zjeść. Dobrze, ile tu jest? pięćset. dwa przecinek trzy, dwa przecinek trzy, czyli kolejne dwa levele trzeba dobić. Czy ja tu mam jakieś nożyki? Nie mam żadnych nożyków, więc będę musiał jedenasty level dobić i iść sobie po nożyki, zobaczyć, jak to jest w ogóle grane tutaj, co jest grane. No tak mogę powiedzieć. Bo tych, co mam co sześć leveli przeskok, znaczy co cztery, nie, co sześć. Bo pierwszy jest co cztery, potem jest co pięć. To je zostawiamy tak, jak powinny być. A resztą się zajmę. siedemset. Niech jeszcze dobije level i zaraz się widzimy. Kolejne dziadostwa trzeba teraz skupić. Nakarmimy, zjemy i zobaczymy, co się stanie. dwunasty level, dwa przecinek trzy. Obstałem, że jeden wystarczy. dwa przecinek sześć, tak, czyli co dwa levele, co, co, co sześć leveli to my za takiego peta dziękujemy. Natomiast tutaj czternastka będzie potrzebna. dwa, trzy, czyli dwa. Od razu sobie kupię, żeby było na piętnasty level. Bez bicia. Czy tego będę chciał wyekspić do dwudziestego czwartego? Może tak. Zobaczę. Na razie będę chciał tego tylko wyekspić do piętnastego. A resztę kupiłem tak, żeby były na zapas. Dobra, piętnasty level. Czy nasz pecik da nam tego, czego chcemy? Teraz daje nam dwa i cztery. Czy na piętnastym da nam kolejne procenty? Czy nasz zoleje i stwierdzi, że nie, no gdzie tam? Ty chcesz procenty, dostaniesz na siedemnastym. Na osiemnastym. Mhm. Dobra, ta, ta grupka powinna wystarczyć. Jedź. dwa i cztery zostawimy go na prawej stronie, czy nie? Nie zostawimy go na prawej stronie, bo będzie dopiero na osiemnastym poziomie. Za to serdecznie mu dziękuję i wątpię, że da mi to, czego ja chcę, czyli da mi trzy procent.
Tfu, tu, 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 zostało mi czterdzieści k, żeby zobaczyć, ile ten mój pet zadaje co szósty level w ogóle będzie dawał na dwudziestym czwartym poziomie. Potem trzydziesty i trzydziesty szósty. Zobaczymy, jeśli będzie dawał teraz na przykład jakieś trzy osiem, to będzie to dosyć dobry znak. Będzie lepszy od tego. Chociaż w tym też wypadałoby wbić trzydziesty szósty, żeby zobaczyć, co się stanie i ile wpadnie więcej. To zostało piętnaście k, tam zostało ponad milion. A teraz bicie na metkach będzie bardzo trudne z tego względu, że po prostu się nie da. Strasznie dużo osób lata. Eee, mega wierzchowcy dropią. Byłem przekonany, że tego już nikt nie będzie dropił, jeśli będą właśnie pieczęcie czarnego konia dostępne dla każdego. Nawet największego lenia takiego jak ja na pięciu kontach. No ale cóż, widocznie, widocznie ludzie lubią bardzo różnorodność. Dobra. trzy przecinek dwa procent? trzy przecinek cztery, ale że nadal. To wracam do swojego peta. Wiem. No jeden jeden zostało. To więc tutaj wbiję, jeszcze się widzimy pewnie na jednym wejściu.